Dzień dobry, z tej strony Gabriela Masztafiak i witam Państwa w kolejnym komentarzu dla Radio Debata. Dzisiaj przenosimy się do Gruzji, gdzie rozgorzały uliczne protesty. Protesty związane już nie tylko z ostatnimi wyborami parlamentarnymi, które odbyły się dwudziestego szóstego października, ale z zaskakującą decyzją, właściwie oświadczeniem wygłoszonym przez premiera Gruzji Irakliego Kobachidze, który stwierdza, Gruzja zawiesza rozmowy o swoim członkostwie w Unii Europejskiej do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. W tym czasie również nie przyjmie żadnej pomocy budżetowej ani wsparcia finansowego ze strony Unii Europejskiej. Z czego to wynika? Wynika to mianowicie z czwartkowej rezolucji przyjętej przez Parlament Europejski, w którym europarlamentarzyści stwierdzają, że wybory parlamentarne w Gruzji nie były ani przejrzyste, ani uczciwe. Zbiega się to zresztą z reakcją opozycji, która po październikowych wyborach zrzekła się w większości swoich mandatów. Ostatnie posiedzenie nowego parlamentu odbyło się zresztą bez udziału opozycyjnych posłów. Premier Kobachidze zaznacza, że Gruzja wejdzie do Unii Europejskiej, ale na własnych zasadach, a nie żebrząc. Wywołało to gwałtowne protesty społeczne, nie tylko w samej stolicy Tbilisi, ale także w innych miastach, takich jak Kutaisi, Batumi. Jednak policja i wojsko zostały zaordynowane do tego, by w dość brutalny sposób rozprawiać się z protestującymi. W ruch poszły między innymi armatki wodne. Poszkodowanych zostało około dziesięciu zagranicznych dziennikarzy, którzy relacjonują te protesty. Do protestujących dołączyła również prezydent Salome Zurabiszwili, która spytała wprost, służycie Rosji czy Gruzji? Bardzo ważnym elementem jest również to, że kadencja urzędującej prezydent kończy się czternastego grudnia. Honorowy przewodniczący rządzącej partii Gruzińskiego Marzenia, Bidzina Iwaniszwili, już namaścił jej następcę. Ma nim zostać były piłkarz Manchesteru City, związany z partią Siła Ludu, wyodrębnioną kilka lat temu z Gruzińskiego Marzenia właśnie, a posiadającą obecnie sześć miejsc w gruzińskim parlamencie, uważany za prorosyjskiego Michail Kawelaszwili, bo to o nim mowa, już czternastego grudnia może przejąć stery gruzińskiej prezydentury. Jest to również o tyle ważne, że w dwa tysiące siedemnastym roku Gruzja, a właściwie Gruzińskie Marzenie doprowadziło do zmiany konstytucji, która zmienia całkowicie sposób wyboru prezydenta. O ile Dotychczas, do dwa tysiące siedemnastego roku prezydent wybierany był w wyborach powszechnych, tak od teraz prezydenta wybiera Zgromadzenie Elektorów, czyli trzystuosobowe ciało, w którym większość posiada gruzińskie marzenie właśnie. Wydaje się zatem, że prezydentura Kawelaszwilego jest już przesądzona. Natomiast pytanie, co dalej z obecną prezydentką, Salome Zurabiszwili, która no, przechodzi, zdaje się, dosyć głęboką metamorfozę polityczną. Pojawiają się pytania, czy stanie ona na czele gruzińskiej opozycji. Póki co sytuacja na ulicach gruzińskich miast pozostaje bardzo, ale to bardzo napięta. Europarlamentarzyści w swojej rezolucji wezwali również kraje Zachodu do tego, by nałożyły sankcje na najwyższych urzędników gruzińskich. Stąd również pojawiło się to wspomniane oświadczenie premiera Kobachidze. Mówi on również o tym, że Gruzja nie zaniecha jednak reform związanych z ewentualnym przystąpieniem i przygotowaniem Gruzji do członkostwa w Unii Europejskiej, ale dopiero w dwa tysiące trzydziestym roku. By nadać szerszego kontekstu tym niesnaskom na linii Tbilisi-Bruksela, wspomnieć należy o wsparciu, które właściwie o wstrzymaniu rozmów z Gruzją jako krajem kandydującym do Unii Europejskiej, po tym jak w ubiegłym roku przyjęto, w ubiegłym oraz w bieżącym roku przyjęto ustawy uważane za stworzone wprost na modłę rosyjską. Mowa tutaj o ustawach między innymi o zagranicznych agentach, czyli ustawie mówiącej o konieczności rejestracji wpływów finansowych dla organizacji trzeciego sektora, o ile w powyżej dwudziestu procent ich finansowania pochodzi z zagranicy. Wówczas zrodziło to także pytania o status cerkwi na przykład, która również otrzymuje zagraniczne fundusze. Drodzy Państwo, no jest to sytuacja, którą na pewno warto obserwować, chociażby z uwagi na dalszy rozwój wydarzeń, dalszy rozwój tych relacji ze, z Zachodem. Trzeba pamiętać również o tym, że Gruzja od wielu lat pozostaje beneficjentem finansowego wsparcia nie tylko ze strony Unii Europejskiej, ale także ze strony Stanów Zjednoczonych. No i wsparcie to, o ile nie zostało już wstrzymane, to Gruzja zdaje się, mówiąc ustami premiera Kobachidze o tym, że nie będziemy żebrać. Gruzję należy szanować, z Gruzją należy się liczyć, zawieszamy przyjmowanie tego typu wsparcia. Zachęcam do tego, by na Gruzję zerkać, szczególnie z uwagi również na sytuację w Abchazji, czyli separatystycznym regionie, który od dwa tysiące osiemnastego roku w wyniku operacji rosyjskiej, a mówiąc wprost, rosyjskiej inwazji wraz z Osetią Południową, coraz bardziej popada w rosyjskie szpony. Ostatnio doszło tam do dymisji premiera Asłana Bażiny, który po protestach i po szturmie protestujących na budynki rządowe zapowiedział swoją rezygnację. Tam również poszło o pewną ustawę, a mianowicie ustawę inwestycyjną, która miałaby zezwalać Rosjanom na wykupywanie gruntów, wykupywanie nieruchomości w tym niezwykle urokliwym miejscu Kaukazu. Pamiętać również należy o tym, że Abchazja stała się bardzo pożądanym kierunkiem turystycznym dla Rosjan. Od czasu inwazji na Ukrainę ponad półtora miliona rosyjskich turystów odwiedziło tamten region, a Abchazję zamieszkuje generalnie dwieście czterdzieści tysięcy mieszkańców. Protesty skupiły się więc na tym, aby nie nadawać preferencji rosyjskim nabywcom, aby nie zgadzać się na to, by te najbardziej atrakcyjne kurorty położone nad Morzem Czarnym stały się własnością Rosjan. Ale jak wczytamy się w niektóre wypowiedzi abchaskich polityków, mówią oni, że wszystkie te problemy wynikają z tego, że prezydent Asłan Bażina był za mało prorosyjski i dlatego wywołało to protesty. W skrócie, wybraliście niewłaściwego prezydenta. Warto zatem obserwować Gruzję w całości, jako Abchazję, Osetię Południową, ale także Gruzję, ponieważ no, tam te wpływy rosyjskie i ta rosyjska walka o dominację rozgrywa się właściwie na, włas- na naszych oczach. Zapraszam serdecznie na kolejne komentarze dla Radio Debata. Kłaniam się Państwu jak zwykle nisko i do zobaczenia.